Słuchajcie, jest wiadomo, ciężko na świecie, wszyscy pracujemy, żeby jakoś zarobić na chleb, jakiś coś dla dzieci czy coś. Wiadomo, pracy jest coraz mniej. Ludzie imigrują z różnych krajów tutaj do Europy, bo widzą, że u nas jest marnotrawstwo. Już nie wspomnę o Afryce, gdzie co 7 sekund umiera jedno dziecko. No to gdzie ci rodzice mają głowę? Jak można zrobić dziecko, wiedząc, że za 7 sekund umrze? No to jest tragedia. Oni powinni tam wysyłać charytatywnie kontenery z prezerwatywami. Ale nie o tym chcę mówić. Słuchajcie, kierowcy, zauważyłem, że strasznie dużo wyrzucacie takich butelek z sokiem jabłkowym, niedopitym do końca. No po co to tak wyrzucać, marnotrawstwo? Nie możecie dopić do końca, to nie kupujcie sobie takich dużych butelek z tymi sokami. No to już patrzę, soki leżą przy drodze, walają się w tych butelkach. No jak tak można? Wypił dwa łyki i już szło do kosza butelkę z sokiem. Nie marnujcie tak picia, szczególnie pomyślcie o Afrykanach, którzy oni by za tą butelkę soku oddali wielbłąda. Chociaż nie wiem, czy by go woleli nie zjeść. No ale tak czy siak. Nie wyrzucajcie butelki z sokiem do końca. Jeżeli nie możecie wypić, to poczęstujcie innego kierowcę. A nie, że zepsuty sok i sól do kosza. Kupujcie mniejsze butelki po prostu. Apeluję. Dziękuję.